Który ma pokazać, że pamiętamy. Pamiętamy, żądamy prawdy i żądamy pomnika tej tragedii narodowej.
We Wrocławiu też.
Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem.
Przez siedemdziesiąt lat kwiecień był dla Polaków miesiącem pamięci o zamordowanych przez Sowietów polskich oficerach. Miejsc kaźni było wiele, ale w naszej świadomości najbardziej zapisał się Katyń. Przez niemal pół wieku nie wolno nam było w ojczyźnie o tym mówić. Za samo wspomnienie tej nazwy komuniści wtrącali do więzień. Naród jednak pamiętał. Na zachodzie wznoszono pomniki, publikowano książki, w kraju, w drugim obiegu wydawniczym też pisano prawdę o zbrodni katyńskiej. Po roku osiemdziesiątym dziewiątym, kiedy wolno już było głośno mówić i w tej sprawie głośno zawołano o przykład prowadzenia tej polityki fałszu. W Smoleńsku usunięto tablicę, postawiono nową, ale nie ma już na niej znaku krzyża, ani zdania o tym, że dokonała się tam zbrodnia ludobójstwa w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. W ubiegłym roku Katyń nabrał nowego wymiaru. To w drodze na miejsce kaźni. Dla oddania hołdu polskim oficerom poległ prezydent Rzeczypospolitej Polskiej i towarzyszące mu osoby. Dotąd nie wiemy, jaka była przyczyna katastrofy, ale widzimy wyraźnie, że rząd robi wiele, aby prawda nigdy nie ujrzała światła dziennego. Mało tego, ludzie, którzy tej prawdy się domagają, są ciągle atakowani i poniżani. Ale czy powinno nas to dziwić? Wszak premierem polskiego rządu jest człowiek, który mówił, że polskość dla niego to nienormalność, że jest to brzemię, które on nie ma zamiaru dźwigać.
Panie premierze, pan naprawdę już niczego nie musi dźwigać. My, tak jak wiele milionów naszych rodaków z polskości, jesteśmy dumni i się jej nie wstydzimy. Jesteśmy z Polski dumni.
Ilekroć jestem w tym miejscu, czuję się szczególnie. Tu za moimi plecami wszak pomnik katyński. Obok rosną dęby pamięci. Dwa ku uczczeniu pamięci ofiar Katynia. Jeden z tych dębów zresztą ufundowaliśmy razem z moją małżonką. Jest też dąb pamięci ofiar katastrofy w Smoleńsku. A przecież tutaj przede mną kawałek jeszcze panorama racławicka. Wspaniały artystyczny pomnik polskiej historii, polskiego, niestety kolejnego przegranego powstania. A kawałeczek dalej pomnik Juliusza Słowackiego, wielkiego poety, wieszcza czasów rozbiorów. I rodzi się taka myśl, jakież to fatum wisi nad Polską, nad Polakami. Fatum, które domaga się od nas ciągle ofiar, ciągłej krwi i, i które zmusza nas, byśmy do swoich nieprzyjaciół strzelali z diamentów. Słowem kluczowym jest Katyń. Symbol ludobójstwa, symbol zbrodni, ale również symbol zakłamania, symbol cynizmu. Dla nas, Polaków, to również symbol wolnej Polski, bo zawsze mieliśmy świadomość, że Polska będzie wolna i suwerenna, kiedy ofiarom Katynia będziemy mogli stawiać pomniki, kiedy będziemy mogli o tej prawdzie, o tym ludobójstwie głośno mówić i uczyć w szkołach.